Witamy wszystkich. Tutaj Agnieszka i Pawson.
Cześć.
Zaczynamy kolejny odcinek Alicji. Agnieszka gra, szaleje, bije.
Ja już nie pamiętam, co się tutaj jest po walce jesteśmy, tak?
Tak, jesteśmy po walce, przejdź tam dalej.
Wiem już co. Idziemy. Tak wygląda, jakby tu miała się toczyć kolejna.
Staramy się teraz... No.
Zawsze jak widzę duże jakieś pole w tej grze, to oznacza to już dla mnie walkę.
Zaczynamy tą kolejną odcineczek. Teraz będziemy nagrywać trochę krótsze, bo ostatnio za długie nagrywaliśmy godzinne.
Oj, po co te robale?
No walkę masz. Chciałaś walczyć, to masz.
Ale walka.
Akurat jest na twoim poziomie walki.
Ej!
A nie?
Koleżko!
A może nie?
No właśnie, że nie, niech ocenią to inni.
No.
Proszę, skomentujcie tego mojego tutaj przydupasa. <laughs>
No. Niech pokaże Agnieszka z klasę grania w grę.
No oczywiście. Tego się już nie da, bo to dopiero jak świeci się.
Nie jest takie.
Mhm.
Mhm. Tu nie możesz przecież.
Coś tutaj robię? Nie mogę. No muszę coś zrobić, pewnie coś uruchomić albo po jakiejś walce być, żeby móc otworzyć kolejne. Zaraz zobaczymy. No, tak głupie małe ślimary. Ślimary. Gdzie on poszedł?
Zniknął.
Jest jakaś róża mi? A nie. Nie no była, czy nie było?
Nie było.
Nie. Nie dowidzę.
No już z tej odległości. Przy 40-calowym telewizorze.
Już mam 520 zębów, niedługo może będę mogła znowu coś ulepszyć. Mam nóż na poziomie trzecim i tego konika na poziomie drugim i młynek na poziomie drugim.
Mhm. Zobaczyli, widzicie, jak się Agnieszka rozgadała? Na początku nic nie chciała mówić, a teraz nie daje mi dojść do słowa. Dobra, to nic, to wejdź na górę przez ten.
Tak, tak było.
Tak chyba musisz wejść na górę, tak mi się wydaje.
Jest i kolega.
No, twój miły przyjaciel.
A jeszcze żyje? Okej. I tutaj, tak jak mówiłam, mam dźwignię.
Tutaj dmuchnąć musisz w tubę.
A nie, to nie dźwignię, tylko to a nie mogę. Co to ma być?
Rozwal.
O, dobra. Tutaj mam sziszę.
Tak, dmuchnąć musi w...
Nie dmucham, tylko wciągam.
Dmuchasz i wciągasz jeden z...
I'm devastated.
O.
Look what's become of my beautiful valley.
All things change in the fullness of time, often not for better.
Dobra, Alicja niech wskakuje na górę.
Ja wiem, co mam robić.
Czy tam się zobacz coś sobie.
Ale tam się zmieniło, mogę się jeszcze wrócić kawałek.
Tak, wróćcie kawałek i teraz rozwal to.
Bo tu były różne rzeczy, o.
Mhm. Coś się przyda, może zęby będą.
O, puste.
Tu nic nie ma.
Wracam się po puste.
Tam też co? Oszukali nas!
No trochę tak.
Będziemy musieli złożyć zażalenie. Jutro napiszemy pismo.
Ja już napisałam pismo do systemu.
Tak?
Tak.
Załączyłaś wszystkie rzeczy?
Zresztą myślę, że ich to ogólnie nie interesuje, ponieważ nie było nawet żadnego, pod jaki adres, jakiekolwiek, nie wiem, zażalenia wysyłać, więc wysłałam pod ogólny, no nie wiem. <laughs> Tam nie było takiego czegoś, że można jakąkolwiek reklamację złożyć.
Trzeba iść chyba tam do reklamacji, wiesz? Bardziej niż pisać.
Byłam kiedyś raz, to jest gdzieś przy dworcu centralnym.
Mhm.
Dobra, czyli tutaj jak gdyby nic nie wygrałam, tylko wspomnienia zdobyłam.
Chodź na górę. I straciłaś czas, tak naprawdę.
I straciłam czas, więc wiecie już, że nie warto. A jak tu miałam iść?
Nie masz tu iść, tylko w drugą stronę. Przeskoczyć.
A, tak.
Znów się ta gra gówniana przycina.
A tam też mi się chyba otworzyło, widzisz?
A tam byłaś, tylko już nic nie było.
Nie, tam było zamknięte, tam było zarośnięte.
Nie, rozwaliłaś to i weszłaś już.
A, i wzięłam wspomnienie, dobra.
Mhm. Kicia mi gotuje dzisiaj tajską zupę.
Nic z tego. <laughs> Tak ostra.
Zobaczymy, czy w ogóle będzie dało się to zjeść.
Żebym się... Nie będzie się dało. Dlatego wzięłam mało krewetek, żeby ich nie zniszczyć.
Gdzieś masz jakąś walkę chyba.
Kochanie, nie pękaj.
Ja nie pękam.
A! Ej, nie, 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 chwileczkę, bo ja nie widziałam tutaj koleżków. Gdzie ja jestem?
Przeskocz na drugą stronę. Na drugą stronę przeskocz.
A to nie było wczoraj? Byliśmy już tutaj wczoraj.
Nie wiem, nie pamiętam.
Dokładnie tu.
Może ale skończyliśmy, bo nas chyba zabili.
Tak, bo już się nie chciało z tym tutaj.
Odstrzel go.
No trzyma się.
Może żeby nie rzucał, daj. No idź, idiotko, przecież miałaś...
Jest seria, misiu, przejdź mi to.
No. Oczywiście się zatnie. Jak się nie zacięło, to nie byłoby to. No strzał raz w ryj. Zobaczcie, muszę skakać, nie mogę. No. Nic nie może nam zrobić. Bo jak jesteśmy daleko, to można sobie skoczyć.
No, tak. Dobra, nie żyje. Tak miało być od początku. Pójdziemy szybko. Weźmiemy życie, bo Agnieszka by nie zeszła, bo jej by nie chciał się skakać. Fuck. Bo dlatego, żeby spadła tak samo jak ja. Ale ja, że nie spadnę oczywiście, to sobie przejdę. Kurde, jak się tak gówno po chamsku przycina. Jedyna gra, która się tak przycina, to jest Call of Duty, w której też nagrywam. Dzisiaj też się pojawi jakiś nowy odcinek na kanale. Tego Call of Duty właśnie. Dobra, nie żyje jeden, drugi. Kolejny padły. Mamy dużo życia. Dużo wszystkiego w sumie. Dmuchamy w zawór. I jedziemy dalej. I jedziemy dalej. Poskaczemy sobie dalej. W sumie ta gra polega na skakaniu. Chcę się dziwić. A, pamiętam wczoraj. Też to przechodziliśmy. Bardzo dużo nas cofnęło. Musimy go zarąbać. Z tyłu nas strzelał.
Powrotem te same walki.
No. Dobra, ten jest zarąbany.
Ale nie wiem, dlaczego tak dużo cofnęło, bo skończyliśmy na ostatniej walce i było zapisywanie właśnie po to, że nie chcieliśmy drugi raz jej przechodzić.
No a co zrobisz? To takie są właśnie te gry, które nie, wiesz, nie można save'ować sobie. Tylko przedłużają ci na siłę granie w grę. Bo nie chce im się zrobić dłuższej gry, tylko po prostu wolą zrobić, wiesz, checkpointy. Ja mówię, w każdej grze powinny być checkpointy, ale zapisywanie w każdym momencie również. A, fuck, spadłem.
O.
Spadłem i od nowa zaczynam od tamtego momentu. I teraz skaczemy na sukieneczce. Tutaj dalej. O, czy tam skoczymy, czy nie skoczymy? Z tym innej możliwości nie mamy.
Na parę.
Nie, to już byliśmy na parze. Nic tam już nie ma. Dobra. Tu byliśmy. To gdzie teraz? Tu przechodziliśmy.
Tam też byliśmy. Nie, tam nie byliśmy. Czekajcie, teraz możemy szczelnika użyć. Nie doleciało. Znowu nie doleciało.
To podejdź, przecież masz miejsce.
Myślałem, że da się odstrzelić z tego miejsca. Dobra. Zmieniamy z powrotem.
Oho. Dawno nie było walki.
Dobra, załatwiłem nasz... Bardzo, zrobiliśmy to bardzo szybko. Może oczko ugotujemy sobie na obiad. Tajska zupa lubi oczko.
Zamiast naszej zupy, bo nic z tego.
Tajska zupa lubi oczko. Aha. Co to się tak dzisiaj przycina? Wczoraj chodziło dobrze, było bardzo mało przycięć, a dzisiaj już wali jak zawsze. Alicja. Alicja. Nie paź już. Śmiesznie, że to siedzi. Dobra, padł. Na drugą stronę. Zbieramy życie, mamy full. I gramy sobie. O, jeszcze ten frajerek jest mały.
A on jest łatwy.
Łatwe zabicie. Gdzieś spadł teraz w dół, no to... A, spadł do jakiejś wody. Jeszcze jeden jest. No. Nie płacz, mały, nie płacz. Dobra, lecimy teraz na parach, musimy przeskoczyć dalej.
Teraz ja.
Oddajemy Agnieszce pada.
Tutaj koleżka zabrał.
Niech się nacieszy dziewczyna. Troszkę podotyka mojego pada ślicznego.
Mogę podotykać swojego pada.
Joystick.
Mhm.
Mi się oddaj!
No trzymaj już, trzymaj i tak zaraz spadniesz.
No. Się wciągnąłeś?
Tak zaraz spadnie, bo to wiecie, jak to z nią jest.
Nieprawda. Trochę wiary.
Zawsze spadasz.
Nie spadam nigdzie. Spadłam gdzieś? Nie mówcie, że tam będzie walka, bo to już by było przegięcie.
Zobaczymy. Tylko nie wchodź na ten.
Małe te glizdy.
Właśnie na te.
No jest i kolega. Nie, mogę normalnie po tym chodzić.
Nie wolno. To jest lawa.
Po co mi te robaki ślizgłe?
No przecież lubisz robaczki.
Zęby? To ktoś jeszcze, a robak. Nie wracam się po te zęby.
O, robak jeszcze idzie. No jak to nie? Wszystkie ząbki.
Bo im dłużej tu jestem, tym więcej ich wyłazi. Koleżku.
Zawsze tak jest. Zbieraj zęby, dziewczyno.
<laughs> Będziesz miała na starość aparat dobry.
No. Właśnie. A, wskakuj dalej.
Dobrą protezę.
Mhm. Ładnie pachnie ta zupa, bym zjadł ją.
Ładnie, no pewnie, że ładnie pachnie.
Tylko że ja nie mogę ostrego teraz.
No. Ja zjadłam dwie łyżki i już po prostu mi brzuch wyboliło. A dolałam, tam było na pół litra wody, a już jest litr.
No strzelaj do niego. Na razie tylko jak będzie miał ryj.
I nic z tego nie będzie.
Dobra, spadł w dół.
Spadł.
Teraz przeskakuj dół. No dalej.
Wiem, co mam robić, kocie mój. Lata kolejne w powietrzu, ale nie jest dla mnie groźny.
Nie.
Ala, się zaklinowałaś. O, jest kolega. Dobra, jest ten koleżka.
Tak go nie zabijesz, znów się zabije.
Wiem, bo to musi być, bo mi się przycisk pomylił.
Jak on wpadnie, jak on uderzy. Jak uderzy, to się odsuń.
No, wiem, ale mi się pomyliły przyciski.
No właśnie nie widzę, że nie wiesz.
Widzisz, jak ładnie to zrobiłam?
No bo masz dobry nóż już.
Ej, koledzy.
Jak ryje pokażą, możesz dopiero strzelać.
Źle zrobiłam się źle. Ej, tak to się nie robi, bo mnie wykończycie. No, o, zaciął się młyn.
No zaczął się, bo strzelałaś niepotrzebnie. Jak były schowane.
Zanim ja się ustawię, to wiesz co.
No to tym naciśnij i on wycelowuje. Ja nic nie będę robił.
Misio, no to nie psuj mi gry, bo mi ruszyłeś teraz. No zrób tą Alicję, bo mi ją zabijecie w końcu.
Lewym naciśnij, bo on celuje. No strzelaj. Spadł, dobra. A zaraz wyleci znowu.
Czemu? Wróci tu?
Tak, jak spada.
No możesz normalnie patrzeć się, nie da się kamerą do góry ani w dół.
A to...
Nie. Ale...
Dobra, chodź tu, kulko. No.
Nie przyjdzie tak.
Nie?
Nie.
No co, mam tu czekać na niego?
No podejdź do niego, go zabij po prostu.
No nie da się tak, muszę się pokazać.
Teraz. Tym się celuje.
Dobrze, no ale co mi robisz?
Naciśnij tamten, to będziesz celujesz od razu. On automatycznie wtedy celuje, rozumiesz?
Nie ruszaj mi tym.
Skacz tam.
No nie. O nie! O nie, nie, nie. Uratowałam się.
Spadłeś niżej.
Coś chyba... A, bo spadłam niżej. A stąd jak się mogę uratować?
Nie no, zobacz, tam dalej może się gdzieś da przejść.
Co mi to da? Nic.
Życie może zyskać.
No ale się stąd nie wrócę.
Są te platformy niewidzialne.
No, kto do mnie strzela? O, jeszcze tutaj przylazłeś.
Mówiłem ci tysiąc razy, że jak naciśniesz ten guzik, to on automatycznie wyceluje.
Nie! Ale co cię obchodzi to?
Nie musisz tutaj celować. Dobra, spadł już niżej.
No ale co mi się z kamerą stało?
Ten guzik naciśniesz, to zmieni kamerę.
Idź mi się tą zupę sprawdź, czy ją już wyłączyć, zobaczysz po pieczarkach, czy są ugotowane. I spróbuj sobie łyżką i tego się nie da jeść. Ja już dolałam tyle wody. Można dolewać, ale wtedy się traci smak. Bo się zupa rozmywa.
No.
No ale to takie ostre.
No.
O Jezus, ale skoczyłam, wiedziałam, że spadnę. Ciekawe, z którego momentu teraz powtórzę tą grę. Co? No bo jest na jedynce. No to bo to się już ugotowało. Tylko teraz pieczarki dochodzą trochę. To się już ugotowało.
O nie, znowu spadłam. Weszłam i spadłam. Strasznie nie lubię tego skakania. Trudne jest dla mnie zawsze. Te ruchome elementy, nie lubię. Gdzie jest ten kolejny? Bardzo ostre, nie? A ja już, wiesz, jak to rozcieńczałam? Już bardzo dużo tej wody nalałam. Ale to tak to już jest...
Nie, pieczarki są niedogotowane.
No to jeszcze trochę.
Nie spadniesz.
A spadnę, no już trzeci raz spadłam.
No to jest pipek.
Ja nie lubię tego.
Pipki zawsze spadają.
Mogłam iść tam tędy górą, ale jak już tu spadłam, to nie mogę inaczej. Ma smak tamtej zupy, ale jest bardzo o wiele ostrzejsza.
Ten też był ostry.
Ale nie aż tak.
Mhm. To prawda. Ale oni specjalnie dali nie zrobili takiej ostrej, żeby wiesz.
No ta jest oryginalna, bo to pasta jest, wiesz, importowana. Boże, tyle przeszłam, jak można przeskoczyć to.
Tylko ty możesz tam spaść.
No bo ja już tracę cierpliwość, ja nie lubię, już idę piąty raz idę.
To jest tak banalnie proste, że ten...
Idę piąty raz.
Ale to jest tak banalnie proste, że tylko ty tam możesz spaść. Dobra, Agnieszka. Nawet nie trzeba skakać, wystarczy przechodzić z jednej strony na drugą.
No właśnie nie.
No, właśnie tak.
Misiu.
Nie będę ci w to grał.
No ale to tak się nazywa gra, misiu, przejdź mi to.
Ale nie w takich banalnych miejscach.
To nie jest, bo ja nie lubię, tak nie jestem cierpliwa.
No to się naucz skakać. No to nie moja wina, że nie umiesz ustawić się normalnie do przejścia. Ja nawet tam bym nie musiał przeskakiwać.
To za dużo tego, jak miała 2 czy 3, a nie tyle.
Ale no to 2, nie 3, no to nie jest początek gry.
Że teraz połowę gry teraz będę skakać z miejsca na miejsce.
No bo jesteś pipek i pipki zawsze.
Po niewidzialnych mostach. Nie jestem pipek.
Jesteś. Tylko pipek może spaść 20 razy w jednym miejscu.
No i znowu spadnę.
No trudno. Możesz zaczynać od nowa. Masz jeszcze 10 minut odcinka.
Cały odcinek będzie z jednego skakania mojego.
No tak.
Teraz jeszcze powinnaś spaść. No o.
No i spadniesz, bo przeskakujesz cały czas.
Nie, no.
Ja nie będę grał w to.
Nie będę też.
Mnie to nie interesuje.
Już kończymy odcinek.
Nie, musisz przejść.
Nie, nie zamierzam tego przejść.
No to i tak zakończymy na tym miejscu i będziesz musiała przejść od nowa. Ja tego ci nie przejdę.
No to nie muszę dalej nagrywać, nie będę.
To nie będziemy skasuję gry.
Już nie muszę mieć całej serii.
O, no i weszłam, co ona sama spadła. Stała na tym, a to jechało i ona spadła.
Wcale nie weszłaś.
Weszłam i spadła.
Agnieszka, nic nie weszłaś, tylko przeskoczyłaś i tam. Wskakuj na to, kobieto. Wystarczy pomyśleć trochę, jak to przeskoczyć.
Ale mi się nie chce nad tym.
No to nawet pomyśleć.
Ja będę się zastanawiała teraz, jak Alicja będzie.
Przejdź, dojdź do rogu. Nie musisz na to skakiwać. Dojdź do końca. Do końca dojdź. Jeszcze trochę.
Tak na to wejść.
Nic nie miałeś na to wchodzić. Słuchaj się mnie, to przejedziesz. A nie jak będziesz sama...
Ja już nie chce mi się tego przechodzić.
Ale jak sama to rozmyślasz, to ci...
Jakiś głupi moment się nagrałam.
Nie jest długi, głupi moment, to jest bardzo proste, tylko że ty nie potrafisz sobie pomyśleć, jak to masz zrobić.
W kółko jedno i to samo.
To trzeba taktycznie przemyśleć. Dojdź do boku samego, do rogu. Jeszcze kawałek.
Nie jestem dobrze.
Źle jesteś. Teraz przeskocz. No, idź do końca. Do końca idź. Jeszcze kawałek.
To nic nie zmienia.
Już. Odwróć się lekko. Dobra. Nie przeskakuj tego, bo ty przeskoczysz za daleko. Stój. Dojdź do rogu samego. Dobra. Ustaw się na dobry kierunek. Zły kierunek już jest. Dobra.
Jestem.
Udało się. Odwróć się dobrze i skacz.
To już tutaj już byłam 30 razy.
Dobra, to jest bardzo łatwe. Nie zmniejsz się teraz, żeby pokazać. Skacz. Nie za daleko. Dobra. Już jesteś. Dobra, skoczysz na parę zaraz. I na prawo zaraz.
Na parę.
Już. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Przecież tam nawet nie doskoczę.
I w prawo teraz.
No ale to ona mi już wiedziałam.
No bo nie spadnie, tylko ten. Odwróć kamerę. No i teraz. Nie spadnie, tylko ty się źle ustawiasz. To z takiego widoku to ja też bym nie przeskoczył.
Śmierdzą śmieci tutaj.
Trzeba wynieść. No jest twój kolega.
O Jezu. No i będę od nowa może jeszcze skakać.
Dawaj. Nie chcę do ciebie strzelać, tylko do tamtego, no. No, raz pozbieramy trochę życia. I tak to będzie za długo trwało. O nie, załatwi nas. Dobra.
Dobra, jeden łepek je dostał. Fuck. Leje nas na razie. Dobra. Mieliśmy uciekać, a nie... Alicja oczywiście musiała się ten spitolić. Będzie ciężko to przejść. Pierwszym razem nas gania znowu. Mhm. Pokaż ryj. Gania nas. Nie możemy się dać złapać. Damy złapać, to będzie... Cholera znowu. Dobra, trochę słabo nam idzie. Dobra. Przynajmniej tyle. Może uda nam się posiedzieć tutaj i nas nie zabije. Dobra, nasz tak się ustawił frajersko, że nas nic nam nie zrobi. Tylko zyskamy trochę życia. Teraz już nam raczej coś zrobi.
Jeszcze on?
No jak? To się tak nie może trafić.
No on nie może przeleść chyba, bo jest za duży.
On odbija mu się cały czas. Dobra, spadamy stąd.
Dobrze, trzymaj go tam, niech się zaklinuje.
Dobra, kolejny łeb dostał. Dobra, będzie jeździł tym ogniem. Dobra, uciekamy. Musimy uciec przed nim. A fuck, nie w tą stronę. Kamera się oczywiście odwróciła.
Dużo masz życia, to...
Kamera się oczywiście odwróciła i nic nie widzieliśmy.
Kurde, gdzie ja jestem w ogóle? Gdzie ja wlazłem? Wypierdalaj, mała, stąd. Dobra, padłem. Już się zablokowaliśmy, nie mogliśmy przejść.
O.
Udało się. Oczywiście kamera się nie może sama odwrócić, tylko musimy kombinować.
Ła, ile tego życia nadawał.
No. Przynajmniej tyle. Dobra, jedziemy dalej z koksem. Dmuchamy w tubę i jedziemy.
It's not only about you, Alice. Look at the destruction around you.
Może przejdziemy do jakiegoś ładniejszego świata, bo na razie jest tak ponuro bardzo.
Consider its cause. Then come join me.
Tu się zmieni już.
Dobra.
Będzie zielono wreszcie chyba.
No. Wreszcie. Czy koniec? W sumie już zaraz będziemy kończyć odcinek.
You are familiar with the saying that smoking stunts your growth.
Co tu, Alicja, znalazłaś?
Adults assault children with that adage, usually while they've got a pipe stuck in their mouths.
Co tu znalazłaś?
I won't ask you to inhale. Let the smoke envelop you.
Zmieśli Alicję. I pewnie będzie musiała gdzieś wejść do jakiegoś dziwnego, wspaniałego, cudownego świata. Dobra.
O, jakie ładne.
Będziemy kończyć tutaj ten odcineczek. Widzimy się w kolejnym. Dzięki za oglądanie.
Tajemniczy wschód teraz będzie.
Będziemy mieć tajemniczy wschód, czyli będą te pszczoły śmieszne. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej.